Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku naszego gotowania rodziny Januszy. Na początku chciałabym zachęcić wszystkich do subskrypcji kanału, do kciuczków, dzwoneczków. No i przystępujemy. Co dzisiaj zrobimy? A więc postanowiłam dzisiaj zrobić, nazwałam to karkóweczka z ogonkami. <laughs> Zaraz zobaczycie jak.
Dziwnie się kojarzy, ale dobra.
Tak.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, potrzebujemy do tego makaron spaghetti, karkówkę, już od razu przyprawiłam sobie ją, trochę czosnku i pasatę.
A co to jakaś pora na wampiry? Przecież Kondoliza nie lubi czosnku. To jakieś zmiany nowe, czy co?
Zobaczymy, no ojej. <laughs> A więc, kochani, bierzemy sobie taką jedną karkóweczkę. Bierzemy sobie garstkę makaronu. A może, albo starczy, dobra. I zawijamy sobie, nie, więcej dam. A co tam będę se żałować. I zawijam teraz karkóweczkę, znaczy makaronik zawijam karkóweczką.
Mhm.
I odkładam. Myślę, kochani, żeby was nie zanudzać, to teraz się na chwileczkę pożegnamy. Jak ja to wszystko zawinę, znowu wam się pojawię.
Dobra.
Proszę bardzo, nasze karkóweczki z ogonkami są gotowe. Teraz musimy na patelnię rzucić czosneczek. Tam jeden brzeg sobie rzucimy. I układamy sobie nasze karkóweczki. Podsmażamy. O, jak czosnek pachnie.
Czyli co, jak podsmażymy z dwóch stron, to się widzimy, tak?
Tak, jak się podsmaży się po dwóch stronach, to się widzimy znowu za chwilę. A kuku, jestem. <laughs> Nasze karkóweczki już się podsmażyły. Teraz podlejemy to wodą. Tak. I damy pasatę.
Passata B5.
Pasata. Tak, pasata B5. I to nam się musi teraz gotować, aż będzie miękkie, aż nam makaron zmięknie. Tu się trochę...
A robimy to pod przykryciem? Trochę pod przykryciem, trochę nie.
Tak, tak. Może nie potrzeba, nawet nie mam takiej przykrywki, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak to dam inną, okrągłą i większą trochę, tak? To się musi teraz jakby gotować, ten makaron w tej wodzie. Aha, jeszcze, kochani, no widzicie, taka kucharka we mnie. Musimy to przyprawić. <laughs> Dajemy troszkę soli. Jak ktoś lubi, to więcej, jak ktoś lubi, to mniej. I dajemy pieprzyku.
Szczerze, możemy jeszcze coś wrzucić, ale to zależy od gustu.
Można na przykład czosnek jeszcze granulowany dodatkowo.
Granulowany, tak, a teraz nie będę szukać, ojej.
Ale nie, bo można też na ostro zrobić, dodać trochę chili, ale my nie lubimy za bardzo ostro, więc...
Nie, tak, my nie lubimy, czyli widzimy, że to się już zaczyna purtać. <laughs> Także na razie się pożegnamy, zobaczymy, jak to pod koniec będzie wyglądało, no i spróbujemy oczywiście. Nasze karkóweczki z ogonkami są już gotowe. Proszę bardzo. Podnoszę. I mamy karkóweczkę z ogonkiem.
Pokaż to na talerzyku tak bliżej, podniesioną jedną.
Proszę bardzo.
A podnieś ją, Kondoliza. Podnieś szczypczykami.
A, proszę bardzo.
Żeby było widać efekt.
Bo to jest ciężkie i to może mi uciekać.
Nie ucieka. To co, życzymy smacznego.
Życzymy smacznego, spróbujcie, naprawdę dobre.